Nie no, mówcie co chcecie, żelazna logika nakazuje wręcz domyślać się, że czegoś tutaj nie... Okej, to jeszcze raz, jak ja o tym zapomniałem? Jezu Chryste. No diabła z wami. Zapomniałem o jeden z przejść najwyraźniej. Nawet nie wiecie, ile w tej chwili bym dał za Warcry'a. Nawet nie zdajecie sobie z tego sprawy. Fu, nie Warcry'a, tylko Victory Cry'a, o. Victory Cry leczy nasze hapeki do pełna. Więc chyba jesteście w stanie zrozumieć dlaczego. Hmm. Weird. A? Moment. Ja tutaj chciałem przejść, bo nie miałem... E? E? Czy to ja o czymś nie wiem? A. Hmm. Dobra. To jeszcze raz się tu wrócę. Cały czas mam na Magatamy z Nulekce. Czemu? Ja się diable. Tak, lecz się bardziej, tylko szkoda, że ja cię w tej turze wykończę. A, super, zaraz siedemdziesiąty szósty. O. Dziwne. O, o. Flauros! Nie faktu, że góry i tak idzie pierwszy.
No. Teraz tylko królowa map musi mi uleczyć Samarykan, super. Przydałby się, ale nie ma za co. Ach, jak już mówiłem, królowa map Diarahan. To jedzie w dół. Hm. Jestem tu, gdzie już byłem chyba. Chociaż... Nie, tu mnie nie było właśnie. Uh, weird. Jezu, jeżeli to nie jest poplątane miejsce, to nie wiem, co można takowym nazwać. A narzekałem na obelisk, pamiętacie? Było to już dawno dosyć, więc macie prawo nie pamiętać, ale... Co ja się tam nabluzgałem? To moje. Nie spodziewałem się, że dojdę do czegoś takiego. No super, w dół. Aha, jej. Dobra, tu mnie nie chce. Inaczej, tu nie chcę być. Hmm. A w tą stronę? Też są jakieś drzwi. O Jezu. Tu jest kolejna pseudowinda. Chyba do skrzynki powinna prowadzić. E, szlak. A, a jeszcze... Do diabła z tobą. Podstawowa zasada, nie chcieć. Player. Uciekła. Serio? Dziwnie. Przynajmniej nie używają tego fałszywego Dragon's Eye'a. Jak to niektórzy wcześniej robiły. Dobra, zaraz mnie wręcz do istnej rozpaczy. No spójrzcie. Przejście. Jak miło. Eee! Co do diabła. Rozumiem, że to, co przed chwilą mi powiedzieli, mogło być prawdą i w ogóle, ale... Wszystko w Megami. O Jezu! A tylko spróbuj. No dobra, Prominence akurat jest moim najmniejszym zmartwieniem. Bo tylko daisoujou z niego obrywa. Z drugiej strony, gdyby trafiło go dwa razy, to by tego nie przeżył. Bądź nie jest aż takim małym moim zmartwieniem. Dawaj, mamę.
No. Okej. O, nie zgadnę. Tam tylko do skrzynki było. O, do diabła z wami. A save point. Błagam, to mnie zawiezie do save pointa, prawda? Yes! Save point. Znaczy terminal, ale... Jak zwał, tak zwał. Ważne, że już wiem, jak tutaj się dostać, to przede wszystkim. Wracając na dół. Chyba muszę do tamtego przejść. No super, jeszcze level mi się kończy w najmniej odpowiednim momencie. Może jakoś wybitnie mi on sprawę nie ułatwia, ale na pewno lepsze to niż męczenie się zupełnie bez niczego. Dobra. Teraz tak. Czy z obu stron są schody? Te. No dobra, w prawo pójdę. No, bo i nie pójdę. No, chyba ktoś się zapomniał le... Idiota. Idź w cholerę. Ech, jeszcze musiałem nie trafić, prawda? A co ja z nimi mam? To moje. Nie, ostatnie uleczenie kogoś. Znaczy, <clears throat> przedostatnie wskrzeszenie. Nawet za dnia nie myślę zbyt dobrze. Ja Boga kocham. Epa. Czy oni cały czas muszą pierwsze tury dostawać? Czuję się przez to oszukany. Wow, Wukong. No, oddaj mi. I dare you. Daisoujou. Powoli mi się mana kończy i trochę mnie to martwi. Niby mam parę tych chakra potów i chakra dropów, ale... A. Boże, to już dwieście piętnasty pie... Wielki czerwony demon. Ha, to by pasowało do opisu Noaha i Samu. Chyba. Alright, chunks, let's do this. Leroy Jenkins.
To chyba nie jest Noah. To by bardziej pasowało do Ahrimana. I nawet bym powiedział, że to jest Ahriman. Ah. Kto zakłóca ciszę? Kto sprzeciwia się nadejściu Królestwa Shijimy? To ja, cześć. To ty. Mano. Masz wielką siłę. Twoje ideały jednakże stoją przeciwko moim. Nędzny oszukańcze, zniszczę cię i wymarzę twoją żądzę. Eee. Cholera. A, jeżeli nie wysłuchasz mych słów, odeślę cię do piekła. To tylko gra. Ataki fizyczne są zabronione. Au! Domyślam się, że on nie żartuje z tym, że są zabronione. Ale chyba pan wręcz po prostu. Ciekawe, jak to z jego słabościami w tej chwili. Magmaxis? Chyba działa. To się liczy. Hmm, kontynuujmy. Czary są zabronione. Oszust! Czary są zabronione, po czym rzuca we mnie Agidyne. Naprawdę. Nie mam na sobie żadnych słabości, prawda? To nie było mądre? Chyba? W sumie podejrzewam, że chodzi o czary wymierzone w niego. Au! To boli. Czary wciąż są zabronione, okej. Okay. Nic nie pozostaje mi nic, jak tylko się buffować. W takim tempie to może i many nie starczyć. Hmm, kontynuujmy. Leczę. O ty! Chyba sobie! Ty chory człowieku! Właściwie to nie człowieku, ale... Rozumiecie, o co chodzi. Won mnie z tą konkretną restrykcją! Ciekawe, czy to będzie liczone jako leczenie. Zaraz sprawdzimy, oby nie. Eee...
I przedmioty są zabronione, nie, że z nich korzystał. Ojoj, pudło. Frajerze. Eee... Tarukadża może? Póki mogę. Rakunda? I guess. Póki co nie wygląda to aż tak źle. Podkreślam, aż tak. Czary i przedmiot. Serio? To jest praktycznie ogranicza... Nie wróć, podczas tej tury, gdzie było zabronione używanie czarów, mogłem się normalnie leczyć. Przez P L, czyli po prostu jego atakować nie mogę. Never mind! Nic nie mówiłem. Wszystko poza atakami fizycznymi jest zabronione. Ty mała szura. Znaczy, mała to stwierdzenie trochę niepasujące do Archimana akurat. Ech. Dosyć tej gry. Mam zmierzyć shit get here? Okej. Okay. Pff, czyli mogę zacząć się bać, tak? Przede wszystkim player. Skoro już mogę się leczyć. No i takie obrażenia mogę uznać za sensowne. Au! Czy ja nie narzucałem czasem na siebie ataku Kadży? Ona powinna cały czas być w działaniu. A jeżeli mimo wszystko jest w działaniu i to tak boli, to Jezu moje H P. Eee... W ogóle i tyle. Tak, liczę na to, że mnie nie będzie trafiał. A propos nietrafiania, błagam. O, na szczęście nikt nie oberwał. Czwarta sekunda? Yep. A ponieważ ryzykować aż tak bardzo nie lubię.
Yep. dwa tysiące trzysta obrażeń jednym atakiem? Au. Dobra. Jest już wymaksowane. To ja może się uleczę. Jakkolwiek to bolało. Mogę jeszcze jeden focus chyba rzucić. Yep. Jeżeli teraz nie będzie trafiał, to... Tak a propos trafiania. Serio? Ja już miałem wymakso... Au. Au. Au! Dawaj mnie manę. To co ja jeszcze mogę zrobić? Hmm. Nic, tylko atakować chyba. O kury. Czemu? Czemu? Dobra, kit z tym. Spamuję go póki mogę. No. To boli! Jezu Chryste. To jeszcze, że to będzie walka na zasadzie, kto pierwszy zginie. I bynajmniej nie mam zamiaru z niej wychodzić jako przegrany. Mam nadzieję, że wyraziłem się dostatecznie jasno. Oh wait. Au. Uwierzcie mi, człowiek potrafi się czasem wykazać sprytem. Nie potrzebuje tury White Ridera, więc po prostu daje dwie tury daisoujou i bohaterowi. Sorry. I przy okazji mam problem z maną. Au. I teraz taki perfidny krytyk mojego głównego bohatera. Widzę, że nawet krytyków może nie potrzebować.
Oh, au. As meditation. No nieźle. Póki co. Au, au! Chyba mogę zacząć się bać. Atak, który nazywa się Apokalipsą, nie może zadawać mało obrażeń. Tak a propos. Doprawdy. To boli. Naprawdę boli. Au. Slap it, bitch. Gin! Nie? Szkoda. Już miałem nadzieję, że tak. A, zaraz wracam. A wracając. Ataki fizyczne znów są zabronione. Okej, na razie wykorzystam ten cały czas na zbufowanie się. Tak, i przy okazji zdebufowanie jego w pewnym stopniu. Ojoj, biedactwo. Sukukadża? On nie ma dekadży z tego co widziałem. A, a nawet jeśli ma, to jej nie używa. Więc nie powinien się aż tak bardzo martwić. Wciąż w grze jest chyba to, że to ataki fizyczne są zabronione. Przynajmniej nie kojarzę, żeby on to zmieniał. Dobra, czwarta Sukukadża. Trzecia Rakukadża. Trzecia Makakadża.
I pierwsza Tarukaja. Tak naprawdę mam zamiar sobie najpierw podbić wszystkie staty na maksa. Najgorsze jest to, że on wciąż mnie nie trafia. Ale człowiek. Dobra, druga Tarukaja. Czwarta Rakukadża. Czwarta Makakadża. I tak dla świętego spokoju. Jakby mu jednak odbił i trafił mnie dwoma czarami. Albo względnie zrobił to. Dzięki, że mnie cztery. No i dobra. Kolejna Tarukaja? Chyba trzecia. Mogę już powoli używać sekundy. Meditation! Dawaj mnie. Windcutter! Okej. Leczenie jest zabronione. Też jest wybrał moment. Któraś z ostatnich Tarukaż to powinno być. Wróć, leczenie jest zabronione, już chciałem się leczyć. Tamto chyba było ostatnie, ale wolę nie ryzykować. Co tym razem? Czary są zabronione. Okej. Podejrzewam, że czary ogólnie pojęte, więc... Zjeżdżaj. Boink. Wszystko oprócz ataków fizycznych, czyli zrobił to samo co przed chwilą? I guess. On mnie jeszcze trafia? Po tym wszystkim? To powinien być koniec. No. It's time to get serious, guys. A w takim razie... No cóż. Um, Player. No i cóż, spamujemy wszystkim, co mamy najmocniejszego. Serio? To jest szujo.
Wcześniej tego nie robiłeś, czuję. Eee, Magma Kadża. I tak będę używał Magma Axis. Taka prawda. Choćby dlatego, że on nie trafia. Mogę... Wcześniej po dekadzie to nawet bolało. To znaczy bez dekadzie. Jego apokalipsa w sensie bolała. Mam nadzieję, że teraz jakoś się przeżyje. Bo to się najbardziej martwię. Au. Zwłaszcza, że z tego co widziałem, to jest to atak typu almighty, więc nawet nic na niego zbytnio nie zrobię. Slap a bitch. No jasne. Już w kogo jak w kogo, ale... Boink. Eee, p, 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 player. Little Jenkins. Musiał, prawda? What am I fighting for? I mean seriously. Muszę postępować znacznie ostrożniej niż ostatnio. I przede wszystkim podbijam sobie tylko obronę. Au. No, no i... Evasion, no ale też do plus trzech najbezpieczniej. No zauważyłem, że przy statach plus cztery dopiero nadużywa swojej... Jego... swojej dekadzie. Że już? Przecież ja tego nie przeżyję!
Ty chory demonie! Ty chory demonie!